Hej, witam was serdecznie na moim drugim kanale i dziś będziemy robić unboxing kalendarza adwentowego. Ostatnio wrzuciłem jeden odcinek z kalendarzem adwentowym, który wam się bardzo spodobał, a był to kalendarz Rituals, który był w sumie o pielęgnacji, do pielęgnacji i nie był do określonej płci. Tym razem mam już coś typowo męskiego, również z Douglasa. Tak wygląda kalendarz, którym będziemy się dzisiaj zajmować, ale zanim jeszcze zaczniemy, to chcę was poinformować, że na tym kanale pojawią się łącznie 4 kalendarze adwentowe. Jeden już był, więc pozostają nam 3 kolejne i będą one się pojawiać trochę częściej niż w każdy czwartek o 19, czyli widzicie dzisiaj drugi kalendarz, później będzie trzeci i czwarty w bardzo szybkim czasie, czyli myślę, że może dzień po dniu, może co drugi dzień, jakoś tak, więc nie musicie się stresować, że o, dopiero za tydzień w czwartek będzie kolejny filmik. Na święta mam inne filmy, więc chcę się wyrobić z tym przed grudniem. A jak już jesteśmy przy końcówce listopada i początku grudnia, to chcę was poinformować, że moja książka już jest dostępna w Empiku stacjonarnie i nie tylko w Empiku, też w innych księgarniach, ale głównie w Empiku. Także jeżeli macie blisko Empik, to możecie się wybrać na zakupy i przy okazji kupić sobie moją książkę, która na pewno będzie stała gdzieś na półce. A teraz przechodzimy do kalendarza adwentowego i uwaga, to jest męski kalendarz adwentowy Douglasa, tylko z męskimi rzeczami i tylko z rzeczami od Douglasa, czyli nie będzie tutaj marek innych niż Douglasowe. Szczerze mówiąc, nie testowałem nigdy kosmetyków męskich z marki Douglas, więc jestem bardzo ciekawy. Kosztował 149 zł, czyli troszeczkę tańszy niż Rituals, ale też jest o wiele mniejszy. Uwaga, rozwalam kokardę. I oczywiście zanim jeszcze zaczniemy, to koniecznie dajcie znać, czy testowaliście może kiedyś jakieś kosmetyki z marki Douglas. I druga sprawa, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej świątecznych filmów. Wygląda ładnie. Tu jest jedynka i to taka dość duża. Więc uwaga, otwieram. To się wszystko drze. No patrzcie, to się nawet nie otwiera ładnie, to się po prostu podarło. To się powinno ładnie otworzyć, a to się rozdarło po prostu. Dobra, wyjmuję jedyneczkę i widzę, że mam tu grzebień. O wow, <laughs> dobra. Pierwsza rzecz to. <laughs> Idziemy do dwójeczki. Odpakowywujemy. Wow, uwielbiam jednak kalendarze, bo po prostu czuję się jak dziecko w święta. Czekajcie, bo mi się to wszystko psuje. Mini mydło do mycia ciała. Powiem szczerze, że ja nie lubię myć ciała mydłami. Wolę jednak, jak coś jest na przykład w piance i mogę się jakby cały tą pianką otulić <laughs> i później to spłukać, albo po prostu w płynie, czyli w żelu na przykład, a takim mydłem no to trochę niezbyt fajnie, nie? Ze względu, że to jest taka marka jakby Douglasowa, a nie żadna inna i ze względu, że to są rzeczy męskie, to obawiam się, że może to być bardzo taki typowo męski zapach, a ja takich szczerze mówiąc nie lubię, bo to śmierdzi po prostu dziadkiem 40-letnim. Nie, 40 to młody. Pachnie dość intensywnie. Nie jest do końca taki właśnie typowo męski, czyli taka wiecie, woda po goleniu i w ogóle. Więc jest całkiem przyjemny, ale nie wiem, czy używałbym takiego zapachu na co dzień. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest taka kosteczka, trochę wygląda to jak Lego. Uuu, to będzie jakaś buteleczka chyba. To będzie coś fajniejszego. Uwaga.
No strasznie to się rozdziera, po prostu tragedia. Czy to jest pilniczek? Tak, to jest męski pilniczek. Ej, podoba mi się. Generalnie nie wiem, kiedy ostatnio używałem pilniczka do paznokci, a może powinienem. <laughs> Ale ten jest czarny, więc... O, krew mi się leje. Będę krwawić przez cały odcinek jak Ash Plum Plum, która odpakowywała nóż z AliExpress i jej przycięło rękę, to I'm sorry. Tak się prezentuje. Jest po prostu czarny z napisem Douglas, z drugiej strony nic nie ma. Tu jest czwóreczka, więc wyjmujemy. I uwaga, co my tutaj mamy? Balsam do ust z masłem shea. Ja powiem szczerze, że nie wiem, kiedy ostatnio używałem jakiegokolwiek nawilżacza do ust. Po prostu jak mi pękają, to nakładam na noc Bepanthen, który też stosuję do tatuaży i jest spoko. Czuję się jak beauty. Ja nie wiem, jak to się robi. <laughs> Wygląda tak beznadziejnie w moim wykonaniu. Hello. Totalnie bez smaku i totalnie bez zapachu, więc to mi się podoba. Więc tak wygląda. Powiem szczerze, że cieszę się, że nie ma zapachu, ponieważ ja nie lubię nakładać na twarz rzeczy, które bardzo mocno pachną, a zwłaszcza gdzieś w okolicy nosa i ust, więc to mi się podoba. Czy będzie działać dobrze na zimowe dni? Tego nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ale usta mi się jakoś mega nie błyszczą, więc też dobrze. Tu jest piąteczka, piąteczka się chowa pod ceną, więc uwaga, otwieramy. Jest zaklejona ceną, więc też się brzydko otwiera. No patrzcie. Ten kalendarz to się rozwala po prostu w rękach. I tu mamy... Jest ulotka! Tu będą napisane te rzeczy. Dobrze, to patrzymy. Powiem szczerze, że nie ogarniam. Nie chcę też czytać tej karteczki, na której są wypisane te wszystkie rzeczy, bo mam taką karteczkę, dołączoną była. Nie chcę czytać, ponieważ wtedy stracę niespodziankę i będę wiedział, co jest w innych tych, więc strzelam, że to jest do płytki paznokcia. Fajnie jakby to również było czarne, ponieważ wtedy bym czuł, że jest to takie typowo męskie, ładne, eleganckie. Lubię kolor czarny i fajnie, że w tym kalendarzu są czarne rzeczy, ale nie wszystkie. Szósteczkę mam tutaj, więc uwaga. Nie no, tragedia, jak to się otwiera. I znowu sobie przeciąłem skórkę. Ej, totalnie mam tak pokaleczone ręce po tym kalendarzu, że już mi się odechciało go otwierać. Żel pod prysznic 2 w jednym, tak jest napisane. 2 w jednym, ponieważ jest do włosów i do ciała. Powiem szczerze, że ja czasami nie wiem, czy te rzeczy, które są i do włosów, i do ciała, czy dobrze działają i raczej szamponu tak czy siak używam oddzielnie. Tego używam raczej tylko do ciała. Jestem ciekawy, jaki ma zapach, więc chcę otworzyć i sprawdzić. Jest trochę taki męski, ale też trochę taki orzeźwiający, chłodny, z dodatkiem eukaliptusa, bym powiedział. No trochę taki cheap, trochę zalatuje takim zapachem, tanim zapachem, o tak. I 8, tutaj mamy narysowanego aniołka na ósemce, więc uwaga, otwieramy aniołek. To jest krem do rąk, więc to całkiem fajne. Ja nie używam kremów do rąk, ponieważ mnie denerwuje samo Jakby lepienie się rąk i wtedy nie mogę też używać telefonu, ale wiem, że niektóre kosmetyki są naprawdę spoko i szybko się wchłaniają i wtedy nie czuć tego, więc mam nadzieję, że ten również do takich należy. Nałożyłem sobie trochę, żeby przetestować. Nie jest zły, jest bardzo delikatny i jest tak spoko, że mógłbym go używać na co dzień i z tego co zauważyłem, bardzo szybko się wchłania i nie lepi mi się aż tak skóra, więc to mi się podoba. Mógłbym go użyć na swoje bardzo wysuszone kostki tutaj. Widzę już dziewiątkę. Mamy tutaj zarówno pilniczek, tak mi się przynajmniej wydaje, tylko pilniczek taki w postaci takiej i są różne strony, nie? To jest, mamy tutaj pumeks i mamy ogólnie do polerowania naszej płytki paznokciowej.
Pumex to jest
Numer 10 znajduje się... To jest dziesiątka, więc otwieramy tą dziesiątkę. Jak ją się otwiera niby? Wow! Podoba mi się kolor. <laughs> Lubię kosmetyki o takim kolorze, ponieważ kojarzą mi się zazwyczaj z aloesem. Ale nie, tutaj jest żel do mycia ciała. Uwaga. Nie do końca mi pasuje ten zapach, powiem szczerze. 11. Powiem wam szczerze, że ten kalendarz już jest tak rozwalony, że ja już nie mam pojęcia nawet, czy te numery w ogóle mają sens. Mamy 11 w tym miejscu, u góry, więc odpakowywuję. Już w 11 nic nie ma, ponieważ to wszystko spadło na dół. To otworzymy od razu siódemkę, którą pominąłem. Nie wiem, jak to się stało, ale ją pominąłem. W siódemeczce był zwykły pumeks. W numerze 11 było to. No i cudownie. To jest penseta, kochani. Lecimy do dwunastki. Dwunastka powinna być gdzieś tutaj. Tu mamy numer 12 na środku, więc otwieramy. Kolejna rzecz, którą wyjąłem i wygląda to naprawdę jak szczoteczka po prostu do butów. Wkładacie sobie to tu na palce i sobie czyścicie. Czy to nie jest tak? Czy to właśnie nie jest do butów?
nail brush.
Nail brush. Super, to jest do paznokci, tak. Ja bym nie używał tego do paznokci. Strasznie sztywny, nie fajne. Dobra. W trzynastce mamy kolejny kosmetyk. Tym razem jest to oczyszczający peeling do twarzy. Ma bardzo, bardzo małe drobinki, więc fajnie, podoba mi się. Ja nie lubię, jak mam taki, wiecie, mocny, duży piasek na twarzy, jak nakładam sobie jakiś peeling, a takie delikatne drobinki są spoko. Więc jestem ciekawy, co będzie w tej 14. Otwieramy. <clears throat> Nawilżająca maseczka do twarzy. No i spoko, fajnie. Mogłaby być czarna, wtedy by było tak fajniej. Nie będę jej odpakowywać, przetestuję sobie ją wieczorem przed snem, więc jeżeli chcecie zobaczyć, czy mi się sprawdziła, czy nie, to na pewno dodam wam na Insta Stories, także obserwujcie mnie na Instagramie i oglądajcie Insta Stories, tam dodam coś z tą maseczką, bo w sumie ją przetestuję, może nawet dziś. 15. Uuu, no i tu jest to, o czym mówiłem, czarna maseczka. Przynajmniej w sensie chciałem, żeby była w czarnym opakowaniu. Tutaj jest akurat po goleniu maseczka. Nawilżająca, więc powiem szczerze, że nie widziałem chyba jeszcze maseczki po goleniu, żeby były jakieś takie dedykowane.
W sumie ciekawie, ja powiem szczerze, nie mam jakiegoś mega zarostu, <laughs> więc u mnie czy po goleniu, czy przed goleniem to jest dosłownie to samo, więc po prostu użyję jej któregoś wieczoru. Też możecie oglądać na Insta Stories, na pewno wam dodam. Nie wiem, czy one będą jakoś super działać, te maseczki nawilżająco, ale oczywiście sprawdzimy. Numer 16, czyli teraz z tej strony, więc otwieramy 16. Preparat odżywczy pod prysznic. Także jeżeli byście chcieli coś takiego użyć, to właśnie tylko i wyłącznie pod prysznicem. <laughs> Uwaga, sprawdzimy, jaki ma zapach, bo to jest jedyna rzecz, którą mogę aktualnie przy was przetestować. Nie chciałem tego aż tyle. I pachnie tak samo jak wszystkie inne kosmetyki z tej serii Douglasa. Naprawdę wszystkie pachną identycznie, oprócz tego zielonego. Czy ja mam w co to wytrzeć? Czas na numer 17 i ja gdzieś tą 17 widziałem, gdzieś ona mi się tutaj przewijała. Taka mała 17, płaska, więc otwieramy. To będzie pewnie jakieś akcesorium. Co my tutaj mamy? To wygląda, powiem szczerze, jak coś do ust. Czarne. <laughs> Więc to mi się podoba. Tak jak mówiłem, tamten balsam nawilżający do ust powinien być właśnie taki. Otwieram. To jest mgiełka zapachowa. To jest takie małe coś na perfumy, tylko nie wiem, gdzie to się otwiera, szczerze mówiąc. Także ogólnie ta mała rzecz jest do tego, żeby tam nałożyć sobie w taką małą pewnie probówkę perfumy i mieć zawsze je przy sobie. Tu jest 18 i w tej 18, na tej 18 są narysowane nożyczki, więc już wiem, że tam w środku będą nożyczki, które mi wpadały w ogóle w inne okienka. Chyba tu już nic nie ma po tej stronie, więc mogę to po prostu otworzyć tak. I uwaga, znowu małe nożyczki do paznokci w kolorze czarnym. Podoba mi się to. Lubię czarne rzeczy. Całkiem fajne. Mamy małą 19. Odpakujmy ją. Dobra. I w numerze 19 jest znowu mydło. Tym razem jest to mydło do brody. Tak jak mówiłem, ja zaraz tu nie mam jakiegoś, więc I don't care. Numer 20. I numer 20 jest tym razem z tej strony, więc uwaga, otwieramy i to też już nam się kończy ta część, więc już mi nic nie będzie wypadać, mogę to rozrywać i uwaga, jest to olejek do brody. Podoba mi się bardzo opakowanie, naprawdę. Jeżeli chodzi o opakowanie, to wygląda bardzo ładnie i mogłoby to stać u mnie w łazience na wierzchu. Jeżeli chodzi o zapach, to tak naprawdę nie jest w ogóle wyczuwalny, więc jest to po prostu zwykły olejek do brody. Fajny, podoba mi się design, ale ja go nie użyję. I zbliżamy się już do końca naszego kalendarza adwentowego. Tu jest 21, więc otwieramy. I coś zielonego. I to jest chyba znowu z tej linii z tym imbirem i z kawałkiem Azji. Kocham. Bath bomba. Mała bath bomba. Ja uwielbiam bath bomby, uwielbiam w ogóle leżeć w wannie. I teraz numer 22, czyli coś większego.
Pod numerem 22 się kryje, uwaga. Mamy tutaj Aftershave Balsam, czyli balsam po goleniu. Uwaga, 23, przedostatni numerek, coś bardzo małego. Wydaje mi się, że to będzie jakiś olejek albo jakaś ampułka nawilżająca. Bo jest to, o nie, jednak są to akcesoria i uwaga, jest to obcinaczka do paznokci. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, więc fajnie. I uwaga, ostatni 24, nasz finalny numer. Otwieramy, co tutaj jest, to super, mogę tak to zrobić. Jest to, uwaga, żel do twarzy, dwa w jednym, tak. Żel do twarzy działa kojąco i zapewnia skórze odpowiednie nawilżenie. <laughs> Stosować rano i wieczorem, po goleniu lub oczyszczeniu skóry. Sprawdzę tylko i się upewnię, czy na pewno zapach jest taki jak we wszystkim. Tu mamy taką inną trochę końcówkę i nie pachnie tak naprawdę wcale. I słuchajcie, przeszliśmy przez cały kalendarz adwentowy Douglasa. Czas na moje spostrzeżenia i opinie. Po pierwsze, jeżeli płacimy 150 zł za taki kalendarz, to fajnie, żeby on był jakkolwiek wykonany i żeby wyjmowanie rzeczy dawało nam przyjemność, a nie tylko pokaleczyło mi wszystkie możliwe palce i generalnie rozwalało się i... No, jeżeli chodzi o wykonanie, to naprawdę porażka moim zdaniem. Druga sprawa, to czy się opłaca za 150 zł kupić taki kalendarz i czy będziecie mieli dużo fajnych produktów. Ogólnie powiem tak, że podobają mi się bardzo akcesoria, które dostałem w kalendarzu, czyli na przykład te czarne pilniczki, czarne nożyczki i takie inne rzeczy, więc to mi się naprawdę bardzo podobało. Jeżeli chodzi o same kosmetyki, to nie wiem, jak się będą sprawdzać produkty Douglasa, ale na pewno przetestuję te maseczki, które będziecie mogli zobaczyć u mnie na Instagramie. Jeżeli nie macie żadnych kosmetyków do pielęgnacji twarzy, a chcielibyście w końcu jakiś mieć, to wydaje mi się, że możecie spróbować na start kupić sobie właśnie taki kalendarz i używać rzeczy z niego. Chyba nie ma co już więcej w temacie powiedzieć. Czy jestem zadowolony? Nie do końca. Powiem tak, naprawdę, akcesoria super. Jeżeli chodzi o same kosmetyki, nie czuję takiej mega satysfakcji, że wow, wydałem 150 zł, a dostałem masę kosmetyków i w ogóle nie kupiłbym tego nigdy w życiu za takie pieniądze. 4,5 na 10 to jest taka opinia na dziś, czyli generalnie wychodzi na to, że w sumie nie warto go kupować. Lepiej odpuśćcie, kupcie sobie po prostu czarne nożyczki w innym zestawie z Rossmanna. Tyle. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, dajcie znać w komentarzu, która rzecz najbardziej wam się spodobała i którą rzecz z tych wszystkich 24 rzeczy chcielibyście mieć u siebie na przykład w łazience. Widzimy się w kolejnym kalendarzu adwentowym na tym kanale. Do zobaczenia, pa pa!